Mieć rację i przegrać, czyli o przedawkowaniu. Nawet początkujący farmaceuta zna podstawową prawdę, że lek stosowany we właściwej dawce uzdrawia, spotęgowany ponad miarę zabija. Z polityką jest podobnie. Nasza historia najnowsza dostarcza co najmniej kilku przykładów przedawkowania, które nazwałbym osobiście przedobrzeniem, co skończyło się bardzo źle dla dawkującego i całego organizmu. Przykłady. Proszę bardzo. W kampanii roku 2000, kiedy Krzaklewski z Olechowskim ścierali się z Aleksandrem Półmagistrem Kwaśniewskim, na ostatniej prostej pojawiły się nagrania, które zdawały się przesądzać sprawę na rzecz opozycji. Oto pijany Olek nad grobami ofiar w Charkowie. Do tego jego współpracownik, niejaki Siwiec, parodiujący papieża. Zobaczyłem i pomyślałem, pozamiatane. Będzie druga tura Krzaklewski versus Olechowski. Jednak moja początkowa pewność ustępować poczęła rosnącym wątpliwościom, które zmieniły się wnet w przerażenie, kiedy obrazki pokazano po raz setny, ich moc spadła, przestały robić wrażenie. Co gorsza, wśród niezdecydowanych zaczęły rodzić opór i pytania o powody czepiania się tego biednego prezydenta. Efekt? Wygrał postkomunista i to w pierwszej turze. Sytuacja niestety powtórzyła się w roku 2007. Na gorącym uczynku złapano posłankę Beatę Sawicką z torbą pełną forsy pochodzącej z łapówek. Można powiedzieć, złoty strzał na finiszu kampanii. I niemała w tym była zasługa agenta Tomka, wytrawnego łowcy serc niewieścich, który występując podówczas po jasnej stronie mocy, omotał panią Sawicką. Ziobro zrobił konferencję prasową, a nagranie z zapłakaną niewiastą i z jej torbą poczęło pojawiać się w mediach. Pojawiło się raz rewelacja, potem 10, potem 100, potem pewnie 1000. Aż dziw, że wytrawny dziennikarz prezes Urbański nie zorientował się, że kolejne emisje podważają pierwotne wrażenie i zaczynają szkodzić. Pewnie wiedział, no ale musiał nadawać. I znów efekt znamy. PiS powędrował na ławę opozycji, a nękany przez Tuska prezydent ostatecznie zginął w Smoleńsku. Nie musiało tak być.
Bo przecież są na szczęście przykłady odwrotne. Afera Rywina powaliła rząd lewicy i to w momencie, kiedy ta znajdowała się u szczytu potęgi. Powaliła całkowicie. Pokazywane chłodnym okiem transmisje z posiedzeń komisji robiły wrażenie, a widzowie sami wyrabiali sobie opinię o zepsuciu władzy. Łomot, jaki Miller i towarzysze otrzymali potem, przejdzie do historii i do dziś dnia raduje serce patrioty. Równie wielką rolę odegrała afera podsłuchowa z nagraniami kelnerów z lokalu Sowa i Przyjaciele przy kolejnych wyborach. Media, choć niechętne wobec opozycji, musiały to pokazywać, a elita władzy, mimo wysiłków propagandzistów, jawiła się jako gromada łapserdaków bez krzty kultury. Niektórzy, naiwni jak ja, nawet sądzili, że takie postaci jak Sienkiewicz czy Sikorski już na zawsze znikną z przestrzeni publicznej. No, pomyliliśmy się. Ale oczywisty wniosek, żeby po kolejnym przejęciu władzy zostawić w mediach w spokoju, jest bardzo celnym postulatem. Tak, trzeba je pozostawić fachowcom i zabronić telefonować ministrom, bo jest to jednak pomysł dość daleko idący. Tak próbował postępować Bronek Wildstein, ale długo nie poprezesił. A po pierwsze, jeszcze trzeba, zanim dojdziemy do tych wspaniałych praktyk, tę władzę odbić. A łatwo nie będzie. Nie wiem, czy uda się Sienkiewiczom i im podobnym zdusić media wolnego słowa za pomocą instrumentów politycznych, skarbowych, czy też poprzez nacisk na potencjalnych reklamodawców, ale z pewnością będzie nam ciężko. Również internet, drodzy Państwo, z którego pomocy dziś korzystamy, nie jest i co gorsza nie będzie przestrzenią nieskrępowanej wolności. Żeby było jasne, nie przegraliśmy dlatego, że obóz dobrej zmiany nie miał racji. Miał rację i pod stokroć to będę powtarzał. Ale niestety źle ją adresował. Tracił siły i środki na przekonywanie przekonanych. Mnie można było 1000 razy pokazywać reportaże o Tusku i nie zmieniłbym swojej opinii na jego temat. Ale co z innymi? Te 30% elektoratu to myśmy mieli zawsze, nawet bez kampanii. Gra przecież toczyła się o duszę każdego półleminga, o przekonanie nieprzekonanych. Ilu z nich po drodze odtrącono, przestraszono, zlekceważono.
Polityka, kochani Państwo, to nie pozorowany wrestling mający zadowolić kibiców, tylko rzeczywista walka o wygraną, gdzie liczy się każdy głos. Wiadomo od początku demokracji, że wybory wygrywa się w środku, a w naszych czasach ten środek to środek przekazu. Do zobaczenia. Po tej chwili gorzkiej refleksji coś bardziej optymistycznego. Drodzy Państwo, jestem optymistą. Oczywiście wygramy, tylko trochę będzie to musiało potrwać. A wierszyk powstał z nadziei, które wyniknęły po uwolnieniu naszych dwóch posłów. Alternatywa. Niech nikt nie liczy, że ta władza przestanie do więzienia wsadzać. To była tylko pierwsza próba. Następna, myśli, jej się uda. Nie po to przecież są komisje. Upłynie trochę wody w Wiśle, a zapamięta cały kraj, co znaczy tekst Ordnung muss sein. Dziś ustąpili, ale czuję, że rząd nam tego nie daruje. Ilu z nas jest na jego liście? Z 10 milionów. Oczywiście. Nie da przeczekać się, kolego. Albo on nas, albo my jego. I tej wersji bym się trzymał.